Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużenia lecimy z filmem. Dzisiaj wraz z tym, co zdecydowaliście we wczorajszej ankiecie, pogadamy sobie o postaci chyba mojego ulubionego oraz najbardziej szarmanckiego stand-usera ze Stardust Crusaders, ponieważ tak jak reszta tych sługusów Dio pokazywała się zazwyczaj na jeden odcinek, tak Hol Horse wystąpił tak naprawdę w aż 5, z czego w 3 był wyłącznie wspomniany. I co by złego o nim nie mówić, to moim zdaniem jest naprawdę klimatycznie zbudowaną postacią. No i co ciekawe, idealnie ten film zgrywa się w czasie z moim hypem na western, także <laughs> tym bardziej wyczuwam do niego jakąś taką większą sympatię. No i cóż, tak zaczynając naszą dzisiejszą pogadankę, może wspomnimy o tym, jak sam Hol Horse zadebiutował nam na ekranach. Stało się to wraz z ujawnieniem tożsamości postaci z dwoma prawymi dłońmi, jaką był oczywiście j.geil, i tak Hol Horse stworzył z nim naprawdę zgrane duo, które idealnie łączyło ze sobą oba standy, tworząc duet nie do zatrzymania. No ale dobra, porozmawiamy troszeczkę o charakterze postaci, jaką jest Hol Horse, który w początkowych momentach kreowany był głównie na przystojnego rewolwerowca, ale to wiadomo, że z czasem okazało się totalną bójdą, co ujawnia się dopiero w momencie podstawienia przed murem, czyli w sytuacji skrajnie stresującej oraz kryzysowej, ponieważ wtedy wychodzi z niego ten cały tchórz. No i w najprostszym skrócie jest to po prostu mega oportunista. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest oportunista, no to już śpieszę z wyjaśnieniem. Jest to osoba, która jest w stanie w ułamku sekundy w sytuacji stresowej zrezygnować z własnego kodeksu moralnego, aby tylko nic nie stracić. W walce oczywiście korzysta ze swojego standa, który ze względu na swój wygląd daje mu kolejny stopień bycia kowbojem, ale zaś ciekawy dialog pada w starciu z Polnareffem, gdzie to jest raczej pyszałkowaty, a co za tym idzie pewny swojego zwycięstwa, szczycąc się między innymi tym, jak broń palna jest z natury lepsza od miecza, którym dysponował Chariot. Oczywiście okazało się totalną nieprawdą i tak naprawdę obaliło kolejny mit. Tutaj również wychodzi kolejny problem oraz fałszywość tej postaci, ponieważ wprost podczas walki widać, jak bardzo polega on na j.Geilu, samemu jedynie podbudowując sobie ego. Sam zresztą przyznał, że woli być tym numerem 2 niż tym głównym ogniwem, co tłumaczy nam, dlaczego później chciał współpracować z Boingo. Ale najciekawszą moim osobistym zdaniem sceną jest przycelowanie w głowę Dio na znak protestu. Wtedy kierowały nim głównie myśli pokroju: Dio na pewno jest ode mnie słabszy, dlaczego ja daję z siebie robić sługę? Komentarz postaci Dio w tej sytuacji był niemal bezcenny. Zauważył on, że Hol Horse jako tak naprawdę jedyny był w stanie bez żadnego lęku ani zawahania przycelować do niego z broni. No i normalnie takie zachowanie równałoby się zdradzie, ale pamiętajmy, jaką postacią jest Dio Brando. W zamian postanowił on wynagrodzić, bądź obarczyć, zależy jak na to patrzymy, go misją pokonania rodu Joestarów. A dlaczego wynagrodzić? No i to może zabrzmieć naprawdę głupio, Ale do momentu zorientowania się przez nas, jak ważne dla Dio było pokonanie rodu Joestarów w osobistym starciu, że powierzył on mu coś naprawdę dla niego istotnego, co pokazuje nam, jakim szacunkiem Dio przynajmniej w tej sytuacji zaczął darzyć Hol Horse'a. No i na sam koniec przyjrzyjmy się rzeczy, która przykładowo ludzi z mojego Discorda bardzo nie smaczy i już na starcie dyskryminuje postać Hol Horse'a, a chodzi mi tutaj oczywiście o jego relacje z kobietami, no bo w serii z ust samego zainteresowanego dowiedzieliśmy się, że posiada on tak naprawdę kobiety na całym globie, które tak dobrze był w stanie uwieść, że oddadzą za niego dosłownie życie. Sama sytuacja jest naprawdę ciężka, ponieważ pomimo tych wszystkich oszustw oraz wykorzystywania praktycznie niezliczonej grupy kobiet, szanuje on każde z nich. I tak naprawdę w jego kodeksie moralnym, który zresztą i tak może w każdej chwili złamać, ma on zasadę o tym, aby szanować wszystkie damy, czy to piękne, czy to brzydkie. Ciekawym przykładem z samej serii jest kopnięcie kobiety w celu uratowania ją przez Skorpiona w odcinku z Boingo i tutaj można się kłócić co do moralności owego czynu, ale moim osobistym zdaniem, skoro było to w dobrej mierze, no to zachował się dobrze. Piszcie koniecznie, co uważacie o postaci szarmanckiego Nomada w sekcji komentarzy. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do wbicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do następnego. Bye!